Witam w kolejnym odcinku z serii Polubić sprzedaż. W poprzednich odcinkach warto przejść do kolejnego etapu, jakim jest rozpoznanie potrzeb. W metodzie Sandlera do uporządkowania pierwszej rozmowy z klientem stosujemy koncepcję tak zwanego lejka bólu. To etap warstwa powierzchniowa. Drugi etap to jest poznanie przyczyn, tudzież istoty danych wyzwań po stronie klienta. Trzeci to jest warstwa konsekwencji. Czwarta warstwa podsumowania. Co się kryje w poszczególnych etapach rozmowy? Dlaczego emocje są ważne? Otóż jedna z zasad Sandlera brzmi: ludzie podejmują decyzje emocjonalnie, a później racjonalnie je uzasadniają. Dlaczego pytanie o przyczynę, źródło jest ważne? Jeżeli chcemy rozwiązać jakiś problem, to nie warto tylko i wyłącznie patrzeć na symptomy problemu, tylko warto dotrzeć do źródła. Dlaczego? Dlatego, że skuteczne rozwiązanie powinno dotyczyć źródeł problemu, a nie tylko jego symptomów. Czym jest warstwa konsekwencji? W warstwie konsekwencji warto zadać pytanie klientowi. Drogi kliencie, biorąc pod uwagę tą sytuację, te wyzwania, co to oznacza dla funkcjonowania biznesu jako całości? Czyli pierwszym elementem jest zapytanie się o skutki ogólnobiznesowe. Jakie widzę główne wyzwania w stosowaniu lejka bólu według metody Sandlera w praktyce? Otóż pierwsze wyzwanie jest związane z tak zwanym trybem prezentacyjnym. Dzisiaj przedstawię, jak rozmawiać z klientem o pieniądzach. Rozmowa o pieniądzach jest drugim etapem tak zwanego procesu kwalifikacji klienta. W Sandlerze mamy trzy etapy tego procesu kwalifikacji. Czym jest proces kwalifikacji klienta? Jest świadomym odpowiedzeniem sobie na pytanie, czy ja widzę realną szansę, żeby nawiązać współpracę z danym klientem. Jakie są elementy procesu kwalifikacji klienta? Po pierwsze, właściwe rozpoznanie sytuacji i wyzwań po stronie klienta. Po takiej rozmowie powinienem stwierdzić, czy ja jestem w stanie realnie pomóc klientowi. Jeśli ten punkt mam odhaczony, to mogę pójść krok dalej w procesie, czyli porozmawiać o jego budżecie. Po co? Żeby zobaczyć, czy od strony finansowej ta współpraca ma szansę powodzenia. Trzecim etapem procesu kwalifikacji klienta jest rozmowa o jego procesie decyzyjnym. O czym będę mówić w kolejnym odcinku w serii Polubić sprzedaż. W Polsce występuje bardzo dużo powiedzeń o pieniądzach, które negatywnie wpływają na przekonania ludzi dotyczące tego aspektu. Na przykład, dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają. Czy takie bardzo polskie powiedzenie, pierwszy milion trzeba ukraść.
Albo jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. W efekcie wielu ludzi ma trudność w rozmowie o pieniądzach. Nie chce podać ceny, krępuje się podać cenę, zwłaszcza jeżeli jest ona wyższa od średniej rynkowej. Dlatego może być dla Ciebie bardzo zaskakujące, że dzisiaj zachęcę Cię, żeby o pieniądzach rozmawiać relatywnie szybko. W tak zwanym tradycyjnym modelu sprzedażowym cena pojawia się na końcu, wtedy kiedy jest prezentowana oferta. Jeżeli wcześniej z klientem nie porozmawiam otwarcie o pieniądzach, to mogą wystąpić trzy potencjalne negatywne efekty. Klient na przykład może spojrzeć i powie: kurczę, nie wiedziałem, że to jest takie drogie, a ja zaangażowałem swój czas, energię w to, żeby przeprowadzić te rozmowy. Może wystąpić również druga negatywna sytuacja, kiedy klient patrzy na ofertę i mówi: nie wiedziałem, że to jest takie tanie. Lub też klient ma tak naprawdę cenę od ciebie i wie, ile może wynegocjować od pozostałych dostawców. Dlatego w systemie sprzedaży Sandlera rozmowa o pieniądzach powinna się pojawić zaraz po rozmowie o wyzwaniach i problemach po stronie klienta. Dlaczego warto rozmawiać o pieniądzach zaraz po rozmowie o potrzebach? Dla sprzedawcy korzyści wydają się być oczywiste. Po pierwsze, sprawdzam, czy klient jest gotowy na zakup. Po drugie, patrzę, czy ma wystarczające środki, mówiąc wprost, czy stać go na dane rozwiązanie. Po trzecie, jak wiem, jakimi środkami dysponuje klient, to wiem, którą wersję rozwiązania mogę zaproponować klientowi. Pozornie klient może mieć tylko i wyłącznie samą obawę, żeby otwarcie powiedzieć sprzedającemu, ile ma pieniędzy. Boi się obniżyć swojej pozycji negocjacyjnej, boi się, że dokładnie dostanie taką cenę, jaką kwotę poda handlowcowi. Natomiast klienci mają również korzyści, jeśli powiedzą otwarcie, jakimi środkami dysponują na dany zakup. Dzięki takiemu podejściu handlowiec wie, jakie rozwiązanie można zaproponować klientowi. W efekcie proces sprzedaży jest szybszy i prostszy. Obawy po stronie klienta jednak są. Dlatego warto uprzedzić reakcję i powiedzieć klientowi, zanim przejdę do właściwej rozmowy o pieniądzach, jakie korzyści klient może z tego tytułu mieć. Warto wprowadzić temat, mówiąc mniej więcej takie sformułowanie. Drogi kliencie, na tym etapie chciałbym przejść do otwartej rozmowy na temat pieniędzy, ponieważ mam takie doświadczenie, że jeżeli z klientami udało nam się otwarcie na tym etapie porozmawiać o budżecie, jakimi dysponują, to w efekcie ja byłem w stanie szybciej i łatwiej dopasować rozwiązanie do uwarunkowań budżetowych po stronie klienta. W efekcie proces zakupu był prostszy i szybszy.
Potem, kiedy wprowadziłem temat, trochę przygotowałem grunt, to mogę przejść do kolejnego pytania. Jakim jest pytanie, drogi kliencie, czy ma pan już określony budżet na tego typu zakup? To jest bardzo ważne pytanie. Być może klient dopiero wstępnie rozpoznaje temat i myśli o zakupie, ale w bliżej nieokreślonej przyszłości. A być może temat jest bardzo pilny i potrzebuje szybko zdecydować się na wybór którejś opcji. Albo ma faktycznie przygotowane środki i chciałby spokojnie rozpoznać temat. Kolejnym pytaniem jest pytanie o oszacowanie wysokości budżetu po stronie klienta. Pytanie o szacunkową wysokość budżetu nie jest pytaniem, które dobija targu. To jest bardziej określenie pewnych ram. Dlaczego również zadać pytanie wprost? Okazuje się, że część klientów na pytanie wprost, jakie mniej więcej pan ma przygotowane środki, odpowiada wprost, jakim budżetem dysponuje. Natomiast większość klientów rewanżuje się sformułowaniem pod tytułem: na tym etapie wolałbym nie ujawniać swojego budżetu, albo to proszę mi powiedzieć z pana strony, ile to może kosztować. Po takiej reakcji ze strony klienta najlepiej sprawdza się technika zwana widełkowaniem, czyli określeniem pewnego przedziału. Przy widełkowaniu ważne jest, żeby podać zarówno kwotę w dolnym krańcu przedziału, kwotę w górnym krańcu przedziału, ale również zakres współpracy w każdej z tych opcji. Żeby klient nie wykorzystał negocjacyjnie, to ja chcę cenę z dolnego krańca w zakresie z górnego krańca przedziału. Po przedstawieniu widełek z mojej strony przechodzę do pytania, drogi kliencie, czy pana budżet mieści się mniej więcej w tym zakresie? Jeżeli te przedziały są zgodne z pewnymi wytycznymi, benchmarkami rynkowymi, najczęściej klient mówi tak, moje założenia budżetowe mieszczą się w tym przedziale. Po czym powinienem przejść do kolejnego pytania, to bliżej którego krańca. To pytanie pod tytułem bliżej którego krańca jest nazywane metodą kolejnych przybliżeń, która w matematyce jest nazywana metodą bisekcji. Bardzo często klient, pomimo że kilka minut wcześniej nie chciał podać budżetu z mojej strony, w pewnym momencie mówi, jakimi środkami dysponuje na zakup. Jakie widzę główne problemy w rozmowie o pieniądzach ze strony sprzedawców? Przede wszystkim wielu sprzedawców unika tego tematu. Boi się na ten temat rozmawiać. Nie traktuje rozmowy o pieniądzach jako coś naturalnego w biznesie. Dlaczego warto rozmawiać otwarcie na temat pieniędzy? Otóż przede wszystkim jesteś w stanie się wyróżnić.
Duża część handlowców tego tematu unika. Cena się pojawia w ofercie, którą wysyłają do klienta. Ty, jeżeli ten temat wprowadzisz wcześniej, zaskoczysz klienta, ale tak naprawdę pokażesz, że wiesz, po co tutaj jesteś i do czego to ma doprowadzić. Drugą korzyścią, którą uzyskasz rozmawiając otwarcie z klientem na temat jego budżetu, to jest skrócenie całego czasu i lepsze dopasowanie rozwiązania do uwarunkowań i potrzeb po stronie klienta. Podsumowując, zaraz po rozmowie o potrzebach i wyzwaniach po stronie klienta przejdź do otwartej rozmowy na temat pieniędzy. Uprzedź klienta, dlaczego chcesz ten temat poruszyć, bo chciałbyś lepiej dopasować propozycję i skrócić ten czas. Po uprzedzeniu reakcji wprowadzenia tematu pieniędzy, zapytaj, czy klient ma już przygotowany budżet. Jeśli potwierdzi, że tak, przejdź do pytania, jaka jest mniej więcej wysokość tego budżetu. Jeżeli klient nie będzie gotowy podzielić się tą informacją, przejdź do techniki widełkowania. Przyznaję, że mi sprawia największą satysfakcję zawodową, jeżeli trafia do mnie osoba, która sprzedaje, nie do końca lubi to robić, a po kilkumiesięcznej współpracy ze mną nagle zaczyna się w tym dobrze odnajdować, dobrze czuć, mieć z tego frajdę i osiągać efekty biznesowe. Jeżeli chciałbyś usłyszeć ode mnie wskazówki dotyczące jak polubić sprzedaż, w jaki sposób sprzedaż poprowadzić, żeby była zgodna z Twoimi wartościami i żeby była skuteczna, to zapraszam Cię serdecznie do obejrzenia kolejnych odcinków z cyklu Polubić sprzedaż.